Witajcie w kolejnym openingu na kanale. Dzisiaj sobie otworzymy taki zestaw z misjami do Shatterpointa, bo wyszły w końcu jakieś tam nowe misje. Także tutaj mamy standardowo 5 wersji językowych. Nas oczywiście będzie interesowała ta polska. Więc tak, co mamy w tym zestawie? Mamy żetony, to ciekawe, że nie tylko misje, ale też trochę żetonów.
No mamy takie nowe żetoniki do oznakowania sobie punktów, tak jak są na kartach, żeby łatwiej nam było wiedzieć, który punkt jest który. Fajne akurat to jest.
No, tego nie było wcześniej, więc spoko.
Tego nie było tak w starterze.
O, mamy też plakacik, no to nawet nie jest instrukcja, to jest po prostu plakat, tylko jakiś tam, no.
Jak zwykle. No nie ma instrukcji, no bo tutaj nie ma modeli, prawda? Także tylko taki plakacik z Hondo.
No i kart niby dużo, ale to dlatego, że to są te wersje językowe różne, więc zaraz tutaj weźmiemy polską. To powinno być chyba dotąd, także tutaj mamy polskie karty.
Tak, mamy kartę, która nam opisuje rozstawienie i ogólne zasady i mamy oczywiście tutaj 3 jedynki na start, 3 dwójki, tak, i 3 trójki, czyli tak jak w zestawie startowym.
Tak. Także to, co tutaj już widzimy, to to, że jak normalnie mieliśmy ustawienie 3 na 3 na 3, jakby te możliwe, powiedzmy, punkty, które się mogą pojawić, to tu mamy już troszeczkę inaczej. Mamy 2 na 3 na 2, tak jakby. I jeszcze te dwa są troszkę w innych miejscach położone.
Tak. Troszkę tak, mamy inne rozstawienie tych wszystkich punktów, o które będziemy prowadzić zmagania.
No i to też nie wszystko, bo w tym scenariuszu poza tym, że od drugiej i trzeciej będzie punkt priorytetowy, to mamy jeszcze dodatkową zdolność, która działa wtedy, gdy ciągniemy kartę Shatterpointa, to wtedy jednostka dostanie możliwość zrobienia tej akcji jakby aktywacyjnej, tak?
Tak. Tak, takie zdolności na start aktywacji.
Zdolności aktywacyjnej użycia. A jaka to będzie zdolność, to jest zależne od tego, jaki gracie aktualnie jakby ten scenariusz, jakieś tam rozstawienie.
Tak. Także zobaczmy najpierw, mamy 3 jedynki, tak?
Tak. Jak widzimy, wszystkie takie same, jeśli chodzi o punkty. Poza środkowym wszystko punktuje.
Tak, punkty rozstawienia. No i ta różnica, która na tych kartach występuje, no to są właśnie te zdolności aktywacyjne, czyli możemy dostać różną zdolność aktywacyjną. Zaczniemy może o zbrojeniu ładunków.
Tu zbrojenia ładunków, tak się nazywa ten scenariusz.
Tak.
No to tutaj zdolność aktywacyjna, oczywiście to jest tylko z tej karty Shatterpointa, przypomnę.
Tak.
Mówi, że na początku aktywacji tej jednostki każda postać tej jednostki może wykonać zryw. Więc mamy taki zryw, no fajny tutaj jest, żeby używać karty Shatterpointa do jednostek, które mają dwie postacie zamiast jednej na przykład, bo ten zryw jakby będzie wykorzystany dla obu.
Tak.
Spoko.
W drugiej tutaj mamy drugiej opcji mamy coś takiego, że na początku aktywacji tej jednostki odśwież jeden punkt mocy.
No, to jest włączenie systemu alarmowego.
Mhm, bardzo fajne, bo moc wiadomo się przydaje.
No. No i uniwersalne, no tam wiadomo, że wtedy tego Shatterpointa fajnie jest trochę przytrzymać, jak już moc gdzieś tam wykorzystamy.
Tak.
Natomiast znowu daje nam to możliwość jakby wykorzystania tego na dowolnej jednostce. No i jeszcze mamy zabezpieczyć wyjścia. I to jest taka zdolność aktywacyjna, że na początku aktywacji tej jednostki może ona usunąć z siebie dwie rany albo jeden stan. Także tutaj fajnie byłoby użyć to na jednostce, która już coś oberwała.
Mhm, bardzo fajne zestawy początkowe na jedynkę. Zobaczmy teraz, co będziemy mieli pod dwójką. Czy te trzy karty?
Tak. I tutaj jest tak, że te zdolności się powtarzają, aktywacyjne.
No.
To się akurat nie zmienia. Natomiast, no, co ciekawe, mamy te punkty priorytetowe, już trochę zróżnicowane, które tam będą punktować.
Tak jest.
Są różne układy. Także, no, jak widzimy, coś takiego albo ten.
Mhm. Bardziej tutaj tak, bardziej walczymy o te tutaj na środku punkty, a tutaj bardziej też o te.
No te są takie, że gra się najbardziej rozciąga po stole, bo tutaj mamy takie w linii, można powiedzieć, te punkty.
Tak, rozciąga. To tak. Tak. No i te zdolności to są dokładnie takie same jak w pierwszym wariancie, więc jak wylosuje nam się jakaś tam pierwsza zdolność ze zrywem, a w drugiej może trafimy odświeżanie mocy, także to też fajnie, że
No, na odświeżenie mocy. Albo jest opcja, że 3 razy będzie odświeżanie mocy, no różnie się może trafić.
tak, różnie się może trafić, także
No ale to już tak urozmaica rozgrywkę, jakby nie patrzeć.
tak, no i dokładnie.
Trochę zmienia planowanie strategii.
I w trzecim zmaganiu mamy takie oto rozstawienia.
Tak, znowu wszystko jest tak na stole.
Jak widzicie, nie ma już, tak, nie ma wyboru, nie? Tak jak tutaj był wybór.
A, no tak, tutaj nie ma wyboru.
Tak, także też ciekawe, tu nie ma wyboru, nie? Ale są tak rozciągnięte maksymalnie, widzę te punkty. No i oczywiście te zdolności aktywacyjne są dokładnie takie same, jak były.
To sprawia, że ten, bo przegrany wybiera, nie?
No.
Czyli normalnie przy drugim, czyli jeśli przegracie pierwsze zmaganie, to tak naprawdę w drugim jesteście maksymalnie premiowani, a w trzecim wychodzi na to, że będzie losowo.
Tak. Tak, w drugim może... A w trzecim nie ma wyboru, no właśnie.
Do tej pory był zawsze ten wybór przy drugim i trzecim.
Tak, był w poprzednich, tak, misjach tych startowych był wybór, a tutaj nie ma. Także jak widzicie, tylko co się trafi, nie?
Także to też całkiem ciekawa sprawa. No to i szkoda, że nie dali jakichś więcej różnych tych zdolności.
Mhm.
No ale przynajmniej rozstawieniowo faktycznie jest to, no jest to inaczej.
Jest to nieco inaczej, tak.
Więc grę niby będzie się grało, no będzie taka sama gra, będzie się grało w nią trochę inaczej dzięki temu. Też nie jakoś dramatycznie inaczej.
Tak. No nie, nie, ale tak troszkę urozmaicają, prawda?
<laughs> To nie są jakieś kolokwialne zmiany, ale no.
Te misje zawsze to jakieś dodatkowe urozmaicenie mamy i właśnie i w postaci, że te punkty są inaczej już ulokowane na mapie. No i te ciekawe właśnie, że ten Shatterpoint karta będzie nam dawała taką zdolność jakąś aktywacyjną, jedną z tych trzech. Także
No, na pewno warto będzie sobie przetestować, jak ktoś lubi grać w Shatterpointa, żeby nie grać cały czas tego samego, tylko spróbować właśnie troszeczkę tę rozgrywkę sobie urozmaicić, zmienić.
na pewno. Tak, zagrać sobie inne misje.
No także możecie pisać, czego wy się spodziewaliście po tym zestawie, czy spodziewaliście się właśnie czegoś takiego, że będą te, jakby nie patrzeć, zdolności powtórzone po prostu w każdym jakby zmaganiu, czy jednak wymyślą 9 różnych tych zdolności, czy już graliście na tych scenariuszach, bo one wyszły też jakiś czas temu. Jeśli tak, to możecie napisać, jaka jest wasza opinia na ten temat, jak wam się podobała rozgrywka z tymi nowymi scenariuszami i czy bardzo zmieniają rozgrywkę, czy bardzo wpływają na grę. No, także w tym filmie to już będzie wszystko. Oczywiście gdzieś tam sobie nagramy jakiś raport z użyciem tych scenariuszy, bo na pewno wyjdzie to dosyć ciekawie. No i jeśli ten film się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, odsyłam też na fanpage na Facebooku. Tam również pojawiają się posty, które wrzucam zazwyczaj, jak coś się na kanale dzieje. Tak żebyście nie przegapili, to tam jest dodatkowa informacja. No i to już wszystko od nas, także dzięki i do następnego filmu.